Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby z trygonu ognia, to znaczy barany, lwy oraz strzelce, w czytaniu na miesiąc marzec roku 2021. Na stole leżą już dwie talie kart, a każda talia to osobna grupa. Grupa pierwsza oraz grupa druga. Teraz bardzo proszę, zastanów się, z której talii chcesz usłyszeć czytanie dla siebie. Jeśli decyzja została już podjęta, to ja przechodzę do czytania dla grupy numer 1. A więc co w pracy, w sprawach zawodowych, w miłości, w uczuciach, w stałych związkach może spotkać osoby z trygonu ognia, które wybrały grupę numer 1 w miesiącu marcu, marzec 2021. Uczucia, praca, finanse dla osób spod trygonu ognia, które wybrały grupę numer 1. Mag, dziesiątka kielichów, szóstka kielichów, ósemka monet, dziewiątka monet, księżyc, siódemka mieczy, król monet i as kielichów. Praca i finanse. W marcu możesz poczuć, że to jest najwyższa pora, aby <clears throat> zacząć działać w temacie, który od dawna gdzieś tam Ci w głowie krążył. To może być czas, w którym zechcesz realizować swoje marzenia gdzieś z dzieciństwa, realizować je w jakiejś dziedzinie, która od dawna gdzieś tam sprawiała Ci przyjemność i od dawna chodziła Ci po głowie. To może być też czas, w którym na przykład zaczniesz dopiero pogłębiać swoją wiedzę w temacie, który interesował Cię właśnie w czasie dzieciństwa, ale może to być również zmiana pracy na taką, która właśnie będzie się wiązała z jakimiś marzeniami z przeszłości.
Możesz mieć w marcu takie poczucie, że właśnie to, czym chcesz się zajmować, to taka misja życiowa dla Ciebie, że to właśnie będzie idealne zajęcie dla Ciebie. I temu właśnie będziesz miała zamiar się w marcu oddać. Połowa miesiąca <clears throat> może być, znaczy w tej drugiej połowie miesiąca, właściwie to w środku miesiąca, przepraszam, źle powiedziałam. Będziesz bardzo dużo czasu spędzać w pracy, bardzo będziesz się w tą pracę angażować. I to będzie właśnie czas bardzo pracowity dla Ciebie. Ale ta praca naprawdę da Ci wiele radości. Będzie widać jej efekty. No i przełoży się właśnie tą myślę na finanse Twoje. To będzie ten środek miesiąca to będzie bardzo płodny dla Ciebie okres, ponieważ możesz wpaść na jakieś nowe koncepcje, nowe pomysły. I będziesz chciała je po prostu wcielić w życie i realizować. By jednak do tego doszło, mam wrażenie, potrzebny Ci będzie jakiś kredyt lub jakaś pożyczka, generalnie jakieś wsparcie finansowe. I możesz się właśnie o ten kredyt ubiegać gdzieś pod koniec miesiąca. I myślę, że jest naprawdę duża szansa, abyś otrzymała tą pożyczkę. To też może być pożyczka od jakiejś starszej osoby, więc może to będzie ktoś z rodziny albo ktoś znajomy, kto będzie mógł Cię poratować, wesprzeć finansowo. Jeśli taką osobę masz, to też możesz liczyć jakby na jej pomoc w tym temacie. Generalnie cały miesiąc, cały marzec wygląda dla Ciebie naprawdę bardzo pozytywnie pod względem finansowo-zawodowym. I myślę, że wszystkie Twoje plany związane właśnie z tą sferą będą się w tym miesiącu realizowały po prostu bez większych problemów. Myślę, że będziesz zadowolony, zadowolona w tym miesiącu.
Stałe związki. Jeśli mieliście jakiś niewielki kryzys ostatnio, to myślę, że jest on już za Wami, że jest zażegnany. Ponieważ w marcu widzę tutaj, że sprawy rodzinne będą się układały naprawdę pomyślnie. I właśnie jeśli był jakiś tam kryzys, to on zostanie zażegnany według mnie. I emocje, uczucia i to wszystko, co będzie Was łączyło, będą naprawdę, naprawdę bardzo pozytywne. I może wrócić do Was takie ciepło i radość z przeszłości, która właśnie towarzyszyła Wam w przeszłości. Myślę, że aby Wasz związek pozostał na takim etapie, jak tutaj z początkiem marca, to Wy będziecie naprawdę dużo, dużo siły wkładali w to i będziecie bardzo się przykładali, aby nic się znowu nie zepsuło, aby właśnie taki stan rzeczy utrzymać. Będziecie starali się spędzać razem dużo czasu, gdzieś może spacerować na świeżym powietrzu. <clears throat> Może zrobicie sobie nawet jakiś wypad taki we dwoje romantyczny. Ogólnie myślę, że w tym czasie będziecie bardzo, bardzo mocno pielęgnować to uczucie, które jest między Wami, tak by nic nie zakłóciło tego, co po prostu między Wami jest, by znowu atmosfera między Wami była jak najbardziej pozytywna. I myślę, że w marcu, tutaj pod koniec marca już na pewno dojdzie do tego, że ten problem, który był między Wami gdzieś tam wcześniej, zostanie całkowicie odcięty. Całkowicie, czyli jakby to nieporozumienie, które gdzieś tam między Wami było, już totalnie pójdzie w niepamięć, <clears throat> sprawa zostanie całkowicie rozwiązana. I w Wasze życie wkroczy naprawdę taka stabilizacja, zadowolenie, szczęście, wiele uczuć, wiele radości. Będziecie mogli na siebie liczyć w każdej sytuacji.
I myślę, że ten związek po prostu będziecie umacniać, że wasze uczucie stanie się jeszcze mocniejsze niż wcześniej i będziesz miała poczucie, że ta druga osoba naprawdę z całego serca cię kocha. W marcu na twojej drodze może stanąć osoba bardzo atrakcyjna, o wielu zainteresowaniach, talentach, osoba, z którą można rozmawiać na wiele różnych tematów. I to może być ktoś z twojej przeszłości. To może być osoba, którą gdzieś tam kiedyś znałeś, znałaś, być może wtedy jakby nie brałaś jej w ogóle pod uwagę jako osoba, która gdzieś tam mogłaby być z tobą w związku lub też nie brałaś pod uwagę, że mógłbyś się tą osobą zainteresować w sposób taki romantyczny. I myślę, że z biegiem czasu ta znajomość będzie się coraz bardziej rozwijać. Będziecie spędzać ze sobą coraz więcej czasu. Być może będziecie gdzieś spacerować, wychodzić. Może być taki romantyczny klimacik między wami. I ta osoba może też być taka trochę tajemnicza, taką mieć otoczkę tajemniczości w sobie. Być może wszystkiego nie będzie chciała ci mówić. I to może być nieco związane z tym, że ona jest odrobinę ostrożna we wchodzeniu w nową relację na skutek jakichś po prostu nieprzyjemnych doświadczeń z przeszłości. Więc ta tajemniczość może się właśnie wiązać z tym. Ale ta wasza znajomość ma naprawdę szansę na to, by się rozwinąć, bo ona, mam wrażenie, ona się będzie rozwijała powoli. Ale ja tutaj widzę podstawy do tego, by naprawdę stworzyć stały, stabilny, szczęśliwy związek z tej znajomości. Także nie poganiaj tego w żaden sposób. Niech to się rozwija swoim tempem, ale właśnie myślę, że to będzie bardzo dojrzała relacja i I nie jesteś tej osobie w żaden sposób obojętny, obojętna, wręcz przeciwnie. Dlatego dajcie sobie czas, a moim zdaniem będziesz mógł, mogła liczyć na to, że z tej znajomości będzie po prostu coś więcej. Tego Ci oczywiście życzę. Ślicznie dziękuję grupie numer 1 za uwagę. Życzę Wam samych wspaniałości. A ja przechodzę do czytania dla grupy numer 2. A więc co w pracy, finansach, uczuciach, związkach dla osób, które wybrały grupę numer 2, osoby z trygonu ognia w marcu roku 2021. Praca, finanse, uczucia, relacje, związki. Marzec 2021. As kielichów, wieża, dziesiątka buław, cesarzowa, siódemka mieczy, trójka kielichów, rycerz mieczy, księżyc i rycerz monet. Praca i finanse. Jeśli chodzi o ten aspekt życia, to myślę, że przed Tobą dość trudny czas. Mogą mieć w Twoim życiu miejsce takie nagłe sytuacje. Wydarzy się właśnie coś nagłego w Twoim, no myślę, dość poukładanym życiu zawodowym. Niestety mam wrażenie, że to się może wiązać z rozwiązaniem umowy o pracę, co będzie dla Ciebie przeżyciem ciężkim, trudnym i bardzo obciążającym.
I Ty tak naprawdę w ogóle nie będziesz się tego spodziewać, ponieważ jakby nie było wcześniej symptomów, że coś takiego może mieć miejsce. I z chwilą, gdy dostaniesz tą informację, to po prostu mam wrażenie, że nogi się pod Tobą ugną i odejdzie Ci w ogóle siła do działania. No i naprawdę mocno się to na Tobie odbije. Ale myślę, że Ty nie należysz do osób, które szybko się poddają i które dają się szybko złamać. I jak tylko otrząśniesz się z tego, w sumie nawet powiedziałabym szoku trochę, bo to będzie takie niespodziewane dla Ciebie, to myślę, że Ty zaczniesz działać. Ty zaczniesz działać, szukać, wdrażać jakieś nowe koncepcje i mam wrażenie, że Ty będziesz chciała zacząć pracować na swój własny rachunek i w bardzo szybkim czasie będziesz starać się o jakieś dofinansowanie, jakąś pożyczkę, jakąś dotację, by te swoje jakieś pomysły wdrążyć, wcielić w życie. Zapragniesz być właśnie szefem sama dla siebie i pracować na swój własny rachunek. I myślę, że jest olbrzymia szansa, abyś dostała tą dotację. Jednak moim zdaniem to będzie się wiązało ze spotkaniem z jakąś ważną osobą. I myślę, że tej osobie będziesz musiała przedłożyć te swoje nowe koncepcje, nowe plany. I ta rozmowa może być trudna, ponieważ odbiorca raczej może nie do miłych, ale do takich łatwych raczej nie będzie należał. Stąd też no, może to być takie wyzwanie dla Ciebie dosyć duże. Jednak myślę, że ten wysiłek, który w to włożysz, Ci się opłaci. I że z końcem marca pomału, małymi kroczkami zaczniesz podążać ku stabilizacji finansowej, zawodowej, więc myślę, że te Twoje plany jak najbardziej mają szansę na powodzenie i że choć rozmowa z tą osobą może być trudna, to jednak to dofinansowanie, tą pożyczkę, tą dotację możesz dostać i pracować właśnie na swój własny rachunek.
Stałe związki. W Twój związek wkradnie się coś niespodziewanego. To znaczy mam wrażenie, że Twój związek do tej pory był poukładany, szczęśliwy i nic nie wskazywało na to, że nagle nastąpi jakieś boom i wszystko się po prostu posypie. Twoja sytuacja z partnerem, partnerką ulegnie nagłej zmianie. Myślę, że to będzie bardzo trudny okres dla Ciebie, ponieważ tu widzę jakieś kłótnie, widzę no naprawdę, naprawdę sytuacja będzie napięta. I mam wrażenie, że to wszystko może się wiązać ze zdradą. To znaczy partner, partnerka mógł Cię po prostu zdradzić. I myślę, że miesiąc marzec to będzie czas, w którym na powierzchnię będą wychodziły różne tajemnice. I będzie to też czas kłótni, nieporozumień. No naprawdę, naprawdę to będzie trudny czas dla Ciebie. I Ty, moim zdaniem, jeszcze będziesz próbować ten związek ratować. Nie do końca będziesz dowierzał, dowierzała, że to już tak naprawdę mam wrażenie koniec, że tutaj wszystko zaczęło się nagle sypać, ponieważ tak jak wspomniałam wcześniej, tutaj nic nie zapowiadało tego, że coś między Wami jest nie tak. A jednak właśnie w marcu zaczną wychodzić takie kwiatki na powierzchnię. Mam nadzieję, że udźwigniesz to, co przed Tobą. Ponieważ Tobie będzie zależało na tym, aby jeszcze uzyskać jakąś stabilizację, aczkolwiek nie wiem, czy jest na to jeszcze jakaś szansa. Single. Mam wrażenie, że niedawno mogłeś, mogłaś poznać kogoś, z kim chciałeś, chciałaś zbudować jakąś bliższą relację. I myślę, że nic z tego raczej nie wyszło. Mogliście się pożegnać w dość niemiłej atmosferze. I myślę, że mimo wszystko, bo myślę, że to trwało jednak krótko, ale myślę, że to było dla Ciebie jakieś naprawdę niemiłe doświadczenie, trudne doświadczenie.
I myślę, że właśnie przez tą sytuację teraz w miesiącu marcu staniesz się bardziej ostrożny, ostrożna w kontaktach międzyludzkich, w podejściu do drugiego człowieka, w poszukiwaniu osoby do partnerstwa będziesz właśnie podchodziła z takim większym dystansem. Ja mam wrażenie, że ty się na pewno nie odetniesz od ludzi i nie stwierdzisz, że jednak nikogo nie potrzebuję. Nie, ja tutaj widzę spotkania, randki, spotkania towarzyskie. Jednak temu wszystkiemu będzie właśnie towarzyszyła taka doza ostrożności. I pod koniec miesiąca możesz spotkać na swojej drodze kogoś inteligentnego, ruchliwego, oczytanego, takiego trochę niecierpliwego ducha, powiedziałabym. I ta osoba może być nieco tajemnicza, to znaczy ta wasza relacja jakby nie będzie odsłaniała wszystkiego. Ja myślę, że ta osoba też będzie ostrożna w podejściu do drugiej osoby, bo być może tak jak ty gdzieś w przeszłości została w jakiś sposób zraniona. Stąd też taka ostrożność w nawiązywaniu kontaktów. Myślę jednak, że ta znajomość będzie się rozwijała pomału, ale ma szansę na to, żeby gdzieś tam stać się relacją stałą. Z tym, że Wy po prostu nie będziecie się w żaden sposób spieszyć, to będzie wszystko pomału, pomału raczkowało do przodu i mam nadzieję, że coś się z tego narodzi fajnego. Ślicznie dziękuję osobom, które wybrały grupę numer 2. Za uwagę życzę Wam wspaniałości. Bardzo dziękuję wszystkim za subskrypcję, za łapki w górę, za komentarze i oczywiście zachęcam do kolejnych. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.